Nie, to tutaj mało.
Nie rzucaj.
No też Ja?
Już poszła.
Jaki kurde grad. Ja pierdzielę. Coraz gorzej. Coraz gorzej.
O kurwa.
Ale to się tak zbierało tyle czasu, że ja pierdzielę. Tyle czasu się to zbierało. Patrz ta droga, oby w zimę normalnie. Nie!
Koniec świata.
To się chyba nie mówi. Koniec świata, kurwa, dojebał. Jaka tam kula?